W tym celu klikamy również ikonę koła zębatego, aby przejść do ustawień telefonu. Kolejno wybieramy również zakładkę połączenia i teraz wybieramy zakładkę sieci komórkowe. Kolejno zakładka nazwy punktów dostępu. Następnie wybieramy nasz punkt dostępu internetu, więc ten, który mamy zaznaczony aktualnie. W moim przypadku jest to tutaj o nazwie internet, więc wybieramy ten punkt dostępu. Kolejno przesuwamy te zakładki nieco niżej, tak aby odnaleźć zakładkę o nazwie typ uwierzytelniania. Wybieramy tą zakładkę i tutaj domyślnie będziemy mieć najczęściej w telefonach ustawienie na P A P. My musimy zmienić na ustawienie C H A P, no i po prostu wyjść już z tych ustawień. Kolejno trzeba zresetować telefon, no i jak telefon połączy nam się ponownie z siecią, zauważymy znaczącą poprawę w szybkości internetu. Więc takie ustawienia powinny znacząco Wam poprawić płynność, stabilność i szybkość internetu w telefonie.